Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. O, przepraszam, muszę wyłączyć telefon. Szwagrowi życzenia składałem dzisiaj, ma urodzinki. Moi drodzy, tak jak wspomniałem na którymś tam odcinku wędkarskim, a może nie wspomniałem, ja jeszcze w samochodzie, ale wędzisko już leży. Będzie biczowanie rzeki Łososiowej w tym sezonie bardzo ostro. Tamten sezon poprzedni, w tamtym roku odpuściłem, w tym powiedziałem, że będę przyjeżdżał tutaj, no zależy też od pogody, takie są plany, minimum 2 razy w tygodniu, a mam nadzieję, że wyjdzie 3. Także wiecie, jak jest z rybami, 10 razy, 20 nic, a trafi się na ten dzień, a nawet na godzinę, w której te ryby odpalą. Czekam jeszcze na kumpla, jestem świeży jak zwykle po nocnej zmianie. Kumpel ma zaraz dojechać, stoi w jakimś korku, przed chwilą do mnie dzwonił. Dojedzie, szykujemy się, mały spacerek nad rzeczkę i co? No i liczymy, że jakaś tam rybka skusi się na naszą przynętę, wędka się ugnie, będą jakieś emocje. Tego życzę sobie, kumplowi i wam. Niech coś się dzieje. No przed nami jakieś 3 godzinki, maksymalnie 3 godziny wędkowania. Pogoda na spacer wybitnie piękna. Słoneczko, zero wiatru. Czy dobra będzie na ryby? Przekonamy się w najbliższych 3 godzinach, tak jak powiedziałem. Miłego oglądania. Dojechał, spóźniony. Całe 7 minut. Jak ja nie lubię czekać. <laughs> Hey, you late!
I know a little bit.
7 minutes. Buongiorno.
Przepraszam, next time I'll be 10 minutes earlier.
Nie szkodzi, nie szkodzi. Okay, we go.
I don't like being late, but
That's fucking traffic. On the Deutsch guy waiting 15 minutes in the traffic. 15 minutes, Eddie. Okay, we go. Dotarliśmy nad rzeczkę, ale musimy być bardzo cicho, bo dzisiaj nie ma w ogóle wiatru. Woda jest spokojna, a wiadomo, jak jest z rybami. Czasami są bardzo płochliwe, także po cichutku. Pierwszy rzut oczywiście musi być bez ryby. Pewnie kolejne też będą, ale czas spędzony nad wodą zrehabilituje nam wszystko.
Moi drodzy, ponad 2 godziny wędkowania poza nami. To takie solidne 2 godziny. Postanowiliśmy zmienić plany. Mieliśmy udawać się w górę rzeki, ale próbujemy w dół. Tam jest woda stanowczo za niska. Zresztą tutaj jest taka sama, bo to jest ta sama woda, ale są jakieś trzcinki, jakieś dołki. Może będzie większa szansa, chociaż na jakiegoś małego pstrąga. Bo tam, za przeproszeniem, totalna lipa. Oprócz pięknej przyrody, super pogody, niesamowitych widoków, to nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o brania. Także próbujemy, idziemy w dół rzeki, dajemy sobie jeszcze jakieś półtora godzinki. Mieliśmy być 3, a to już wyjdzie ponad 3,5, no ale póki są jeszcze chęci i zostało troszeczkę sił, będziemy sobie próbować. Rozmawiałem z kolegą, tak samo stwierdził, wędkarzem, stwierdził, że na razie nie przyjeżdża, dopóki nie spadną jakieś deszcze, ten poziom wody się nie podniesie, chociażby o 40 centymetrów, to jest takie minimum, żeby ta ryba tutaj wpłynęła. Ale poszczególne na pewno są. Któregoś razu, jakiś tydzień temu miałem tutaj jedno branie, widziałem łososie, które skakały, także nie ma tej ryby tyle, ile byśmy mogli się spodziewać i oczekiwać, ale coś tutaj pływa, także próbujemy dalej. Może coś z tego wyjdzie. Miejmy Spójrzcie, moi drodzy. Obraz nędzy i rozpaczy. I to jest na całej linii. Za granicą. Tyskacze, nasi tu byli. Pewnie teraz powiecie, ta zaraz mówisz, że nasi Polacy. Tak, nasi. Bo jakby Irlandczyk walnął 4 tyskie, to by napierdzielał tutaj fikołki przez następne 3 dni, uwierzcie mi, bo oni to lajtowe piwa. Carlsberg. Jakiś tam Heinekenek delikatny, 2 pinty i siedzą przy tym całą noc. Tragedia, nie? Brak słów totalny. Dobra, tutaj jest takie potencjalne miejsce. Kolega został tam w górze rzeki.
Próbujemy obłowić wszystko. Jeżeli będzie coś miał, będzie dzwonił. Ale telefon milczy i to jest najgorsze. Cisza w eterze. No nie dzieje się kompletnie nic. Uff, brak słów. Totalny brak słów. Trzeba zmienić rzekę. Już mamy plan. Troszeczkę porozmawialiśmy i następny wyjazd będzie troszeczkę dalej. Ale można powiedzieć w przenośni, może pewniejsza rzeka. Dostaliśmy tam jakiegoś małego cynka w pracy od znajomego, który jeździ. No i podobno jest lepiej, coś się dzieje, tam bez brania się jakiegoś nie wraca do domu. Są jakieś emocje i nie trzeba poświęcać tyle czasu, żeby coś się zadziało, tak jak my przyjeżdżamy tutaj. Ten film jest emitowany teraz pierwszy, ale byliśmy tutaj z kolegą ostatnie 4 razy i nie działo się kompletnie nic. Zero. A ja tam widzę jakaś kontrol chyba znowu naciera. No niemożliwe, żeby to znowu kontrol była, bo to by było już normalne prześladowanie. O, jeden mały pstrążek, moi drodzy, jeden mały pstrążek. Oczywiście i tak by wrócił do wody, jeżeli nawet by był łosoś, to by wrócił do wody, bo ja pierwszej ryby w sezonu nie zabieram. Ale nie mam tutaj żadnego dobrego przeczucia. A może to i dobrze, wiecie, czasami się ma przeczucie, jedzie się na te ryby, myśląc, że będzie wielkie boom, a tak naprawdę nie ma nic. A dzisiaj nie ma tego przeczucia, przyjechaliśmy sobie po prostu rekreacyjnie pospacerować. Jak wspomniałem na początku filmu, będziemy badać tą rzekę, będziemy badać, będziemy przejeżdżać kilka razy w tygodniu, no oprócz tej rzeki, na którą wybieramy się wkrótce. Zobaczymy, kiedy to będzie. Zobaczymy, jak będzie z pogodą, jak będzie z wolnym czasem i miejmy nadzieję, że jakieś za 2 tygodnie uda nam się wspólnie wyskoczyć też. Wiem, że to nie ma nic wspólnego z wędkarstwem, ale pracujemy inne shifty. Przepraszam, kolega robi popołudniówki, ja robię nocki. No i tego czasu też mamy tam ograniczonego, a wiadomo jeszcze obowiązki. Dobra, ale to jest nieważne, najważniejsze, żeby coś dzisiaj wzięło. Ja jeszcze pół kilometra idę. Miałem tego nie robić, miałem sobie dojść tutaj do tego ogrodzenia i przestać wędkować, ale spróbuję iść, o Jezu, iść dalej. Także sobie troszeczkę sobie przedłużymy wędkowanie i zobaczymy, co będzie. Wiecie, jakie są nieraz niespodzianki podczas wędkowania. Jak to się mówi, ten ostatni rzut, tak? I ten ostatni rzut, z tego ostatniego rzutu robi się jeszcze 10 rzutów, a z 10 minut ostatnich robi się godzina, ale no zobaczcie, no piękna wiosenka się obudziła, robi się wszędzie na drzewach zielono. W miarę ciepły wiaterek, tylko wędkować i się cieszyć.
Nie, to chyba jacyś wędkarze podeszli do kolegi. Myślałem, że jakaś kontrola. A to nie kontrol wędkarska. No to już by było normalne. Wiecie co? <laughs> Prześladowanie. Ostatnio miałem kontrol, teraz by była znowu. Przecież mają tyle terenu do przejechania, tyle jezior, rzek. A oni by uwzięli się na mnie? Po co? Przecież ja sobie legalnie tutaj wędkuję, nie śmiecę. Pełna kultura. Ale wiecie, co jest dziwne, że nawet okonek nie weźmie. Przecież ja przyjeżdżałem tutaj jeszcze przed sezonem, tym typowo takim pstrągowo-łososiowym. Mimo tego, że na te ryby się nie napalało tutaj, oczywiście na łososie, bo nie było sezonu, także przyjeżdżało się z myślą, że się nie złowi. Brały okonki i było tego naprawdę mnóstwo, czy tutaj przy trzcinkach, czy niżej, czy tam w górze rzeki, gdzie z kolegą byliśmy jeszcze jakąś godzinę temu. Co jakiś rzut był, okonek, była jakaś zabawa, nie dzieje się nic i może to jest też powodem tego, że nie ma tutaj wędkarzy. Ostatnie 2 tygodnie jak przyjeżdżamy, nie widziałem żadnego, przepraszam, jednego wędkarza. Widziałem tylko jednego wędkarza i to może jest właśnie jakiś znak, że tak jak wspomniałem, zmienimy sobie rzeczkę, pojedziemy troszeczkę na inne akweny. A ja macham tutaj, macham na tą obrotóweczkę. Z tyle lat, co tutaj przyjeżdżałem, ponad 18, 17. Sprawdzała się, no ale no widzicie, no nawet nic nie pogoni, nic nie wyskoczy. A to dopiero trzeci, przepraszam, 4 kwietnia, także nie oczekujmy tutaj nie wiadomo czego z pogodą. Jeszcze może być tak, że za kilka dni, a nawet jutro pojawią się jakieś mrozy. No ale zobaczymy, jak to będzie. Oby nie. O, teraz czułem, jakby jakieś skubnięcie miał, ale to chyba przehaczyłem gdzieś o trawkę. Delikatnie. <coughs> Hello guys. Ah, not too bad. You working too hard, my friend.
Oh, I was talking to you last week, yeah.
<laughs> How are you?
Any fish?
Nothing. We was 2 days ago and completely nothing. Too small water. We need the rain few days, you know.
Yeah.
And we was 2 days or 3 days here few days ago on the Headford Road. Completely nothing.
Nothing.
<laughs> I think that's a better idea.
There was no.
Oh, you want my license? No.
No, it's okay. We checked it last.
<laughs> Better idea go on the Rose Lake, make and feeder, you know, and the roaches or something.
Yeah. There was no salmon caught in Galway yet, anyways. So they have to go through Galway to get to here, you know.
Okay, okay. Yes, I know, yeah.
<laughs> So.
But still nice relax, you know.
So nothing yet. It's a nice day, isn't it? A little bit colder, but yeah.
My friend, not rain. This is <laughs> fantastic, you know.
You want the sun, that's nice.
Yeah, but on the weekend. Listen to me, when we have this license, because my friend buy license few days ago, yeah, we can fishing in the Tuam River.
Yes.
We have on the left Tuam, we have the first around, yeah, and on the left maybe 1-2 miles we have the river.
Yeah.
We have this license on this river as well.
Yeah. For the licenses for salmon.
For salmon, yes, of course.
So for salmon, okay.
We need any permission for this river.
So in Tuam there's a club as well.
Club as well.
Okay. If you want to contact the club in Tuam,
I say to my friend, yes. Okay. Thank you for the information, yes.
there you can. Is there a shop? There's a shop in Tuam actually.
Conference. No.
What do they do it now?
Don't worry, I check in the internet, don't worry, because yeah.
Yeah, Tuam Anglers on Facebook, and okay, you can send them a message.
Thanks for the information, because my friend, come on, Chris, we go in the Saturday in this river, we have, okay, thank you. Everywhere we have the club, yeah.
Yeah.
Yeah. Which club?
Not everywhere.
Which club? Because in the many lake and the rivers have the Midlands club, yeah, as well.
So that's Tuam Anglers Club. Yes. Yeah. Yeah.
Yeah. Thank you.
All right.
<laughs> Have a nice day. Don't work too hard, guys. <laughs> Takim małym wyznacznikiem tego, że ryba nie bierze. Tutaj dostałem informację w mieście, w którym mieszkam. Ta rzeka, która płynie tutaj, ona płynie do jeziora. Z jeziora jest ujście i z jeziora jakieś 3-4 km płynie wprost do Oceanu Atlantyckiego. 2 kilometry od tego jeziora na tej rzece jest zrobiona tama, tam są liczone łososie. Przepływ łososia jest monitorowany i panowie powiedzieli, że wpłynęło tylko kilka sztuk. To jeszcze nie jest to. Za jakiś czas na pewno to wszystko ruszy, także dlatego tutaj nie ma, jak się teraz dowiedziałem, wędkarzy, gdyż łosoś jeszcze jest nieaktywny. Może nie ta pora, może on potrzebuje jeszcze tygodnia, 2 tygodni, nie wiem, będziemy próbować wędkować tutaj, przyjeżdżać, ale no z tego, co mi powiedziano teraz, nie ma tego przepływu łososia przez tamę, on nie ma innej drogi, żeby się tutaj dostać, także ja już tam nie idę w tamtą stronę. Podążam do kolegi, przekażę mu informację <laughs> o tym jego pomyśle również, o pojechaniu na tamtą rzekę. Czułem, że tam będzie potrzebne dodatkowe pozwolenie, gdyż tutaj teraz w tym roku, od tamtego roku, przepraszam, od zeszłego roku, od 2024 praktycznie na każdych odcinkach rzek, również na niektórych jeziorach utworzono kluby sportowe, wiecie. Nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o kasę, tak? Tutaj 50 euro, tam 50 euro, tam stówka i zaraz się nam 500-600 euro uzbiera, nie wiadomo z czego.
A z rybami sami widzicie, jak jest, także co ja mam tutaj wam więcej powiedzieć. Dobra, idę do kolegi, powędkujemy sobie tutaj godzinę, ale nie ma ryby w rzece, także nie spodziewajmy się tutaj niczego szalonego. Może jakbyśmy się udali od drugiej strony tej rzeki, znaczy nie od drugiej strony, jeżeli chodzi tutaj o przejście, tylko w dół tej rzeki jakieś 7 km. Tam jest głęboko, tam jest już okoń, szczupak. U nas nie ma okresu ochronnego na szczupaka, jest tylko wymiar inny niż w Polsce. Tutaj jest do 50 cm jedną rybę na dobę drapieżną można zabrać, powyżej 50 wypuszczamy. No nic nie poradzimy. Eddie, my friend, what I told you to... You have something? Yeah. What I told you 2 hours ago. Coming the guys from Fisheries Galway, yes?
Very, very nice.
Yeah, this young one. He was there 2 weeks ago.
Yeah,
He don't check my license now.
I had a nice conversation with them. They're like, oh, I said I fuck I said I first time.
Me too. And I have bad news in the tube.
There's nobody caught salmon in here.
Yes, because no salmon in Galway now.
Yes, he said no recorded salmon.
Because when we have the bridge close to Fisheries Galway, yes, we have the camera and monitoring the how many salmons coming.
Yeah. Movement.
Nothing. He said me nothing in Galway.
Yeah.
And the bad news now, we can't go to Tuam Club. We have the in Tuam, close to petrol station, we have the shop, and we can buy the special permission because this is the club for 60 euro.
Okay. 60 more. Fuck off.
60 euro. Yes, I told you, I told you.
But Warren says they checked him and like all they care is just, oh, you have salmon like.
I told you. No, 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 no. I asked it here and he said me yes. Salmon license and permission because we have a different sport club like here.
Ooh. But that's banana. That's the same river. Few kilometers away and another.
I say it for the people now. Money, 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 Eddie, money.
It is money. It's like if you pay, it should be for Galway area, should be that amount, 50 euro. You go 10 kilometers, 20 away, and you pay another 60 euro.
Yes, because now new another one club. It's crazy.
Oh, that's nonsense. Lithuania, you buy a license for full fucking Lithuania, permit, fish all year.
Yeah, in Poland as well. When you buy the license, you have the few rivers, few lakes. Yeah, and he said we don't, nice relax, but he said we don't have the chance for the salmon. Moi drodzy, my kończymy nasze dzisiejsze podboje wędkarskie. Jest to ostatni film z ryb bez ryby. Obiecuję, że jeżeli pojawi się na kanale film wędkarski, to już będą jakieś efekty wędkarskie, ale jak sami słyszeliście, nie ma tutaj ryby. Próbowaliśmy 3,5 godziny biczowania wody, ramiona nam odpadają. Ja się z wami żegnam. Eddie, you can say bye or something.
Bye.
Bye.
See you next time.
<laughs> See you next time, exactly.
Riba.
Do zobaczenia następnym razem i na pewno już z jakąś fajną rybką, z walką. Czy to będzie fiderek, czy pojedziemy na szczupaka, na martwą rybkę, czy nadal spinningi. Zobaczymy, okaże się. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!